Witam moi mili. Na początek trochę prywaty. Odcinek miał być o innej tematyce, ale po obejrzeniu meczu Fulham Manchester United muszę wyrzucić z siebie trochę żółci. Oraz rzecz druga, nagrałem to już tak z trzy godziny temu, ale z racji, że strasznie tam bluźniłem, no stwierdziłem, że to nie wypada. To trzeba na spokojnie usiąść, poanalizować, podedukować. Zrobiłem sobie herbatę na uspokojenie. No i będziemy sobie razem z tą herbatą i z wami jako słuchaczami debatować na temat tego, który zawodnik będzie w którym wierszu. Ponieważ w tym odcinku chodzi o to, że bierzemy sobie pojedynczego takiego typka i go klasyfikujemy. Albo w rubryce, że budujemy wokół niego cały zespół, albo w rubryce, że po prostu zostawiamy go, jest zawodnikiem tam pierwszego jedyna, pierwszej jedenastki, rezerw, rozumiecie? Wypożyczenie delikwenta, poczekanie do końca kontraktu lub sprzedaż. Oczywiście wszystko to jest mój świat utopijny, świat idealny, wiadomo, że się tak nie wydarzy, ale jak ja bym to widział i tego nie dodałem, oczywiście chodzi o podstawową jedenastkę Manchesteru United sezonu dwa tysiące dwudziestego piątego dwa tysiące dwudziestego szóstego, więc bez przedłużenia zaczynajmy. I zaczynajmy od segmentu bramkarzy. Bramkarzy jest trzech, łączy ich jedna cecha, no tak średnio u nich z bronieniem. Tom Heaton, no on już ma lata, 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 lata ma na karku. No i jak dla mnie, z racji, że to jest bramkarz numer trzy, on praktycznie nie gra, coś tam w sparingach sobie połapie piłkę, no to albo keep, albo poczekać do końca kontraktu i zatrudnić kolejnego emeryta, to bez różnicy. Zostawię go na keep, niech sobie jest. Rolą trzeciego bramkarza jest to, żeby o nim zapomnieć i żeby gdzieś tam się tytułował na listach płac i tyle. <sighs> Onana, no Jezus. Bramkarz z Afryki. Oczywiście, że to jest na sprzedaż, ale pomyślmy sobie, jakich znacie dobrych bramkarzy z Afryki? No ja znam tylko Kamieniego, tak? Był taki Kamieni w Espanyolu kiedyś. No i tyle, no. Po prostu Afryka nie produkuje dobrych bramkarzy. Ogólnie Afryka mało co produkuje, ale na pewno tym czymś nie są bramkarze. I niestety zamysł transferu Onany już w przedbiegach był bez sensu, a niech szlak trafi ten Haga, że się na niego uparł, że się uparł na tą szkółkę Ajaxu, niech go szlak trafi. W każdym razie, kończąc wątek Onany, człowiek się nie nadaje na bramkę, nie wiem do czego on się nadaje, niech się nadaje do czegokolwiek, byleby poza Manchesterem United. W kontekście Bayindira, no to keep, ponieważ to jest, on był ściągany w zamyśle jako bramkarz rezerwowy. Jeżeli on by grał czasami, jakieś tam ogony w pucharach, to spoko, to spoko. Na jakieś tam, nie wiem, Grimsby Town czy, czy innych Jaśków, no niech sobie tam pobroni, ale jeżeli on ma wychodzić w pierwszej jedenastce w Premier League, no to wiadomo, że to się nie uda, bo on, on ma tyle samo minusów co Onana. Każdy rzut rożny, kiedy on jest w bramce, kończy się tym, że no, człowiek ma ochotę wyciągnąć różaniec albo krzyż w oknie postawić. Po prostu niech on zostanie na pozycji dwa i niech się z niej nie rusza. Jeżeli mu się to nie podoba, to niech odejdzie i tyle. W moim świecie jest keep, pod warunkiem, że on się godzi z byciem numerem dwa.
Dalej, Leny Yoro. No tutaj dość sprawa oczywista. Zostawiamy go i wokół niego budujemy. Natomiast jaki jest problem? No prawdopodobnie on za kilka lat nie będzie grał w Manchesterze United. Według mnie, kropki połączyłem, on chce grać w Realu Madryt. I prawdopodobnie w tym Realu zagra za jakiś czas. Kwestią Manchester United jest zatrudnienie najmądrzejszych głów i zrobienie jego kontraktu w taki sposób, aby Florentino Perez nie zgarnął go za darmo, żeby Manchester na nim trochę zarobił. A do tego czasu, aż królewscy się nim zainteresują, no to możemy mieć z niego pociechę i wokół niego trzeba budować przede wszystkim obronę. Lecimy dalej. Heaven. No to co można nim powiedzieć? No coś tam sobie chłopak gra, oczywiście, że keep. Jonny Evans. No i tutaj jest, tutaj jest kwestia, że ta tierlista nie wiadomo czemu ma jakichś starych zawodników, w sensie starych, trzech starych ma, których już w tym sezonie nie ma. Jonny Evans oczywiście zakończył karierę. Mm, ale lubię Evansa na tyle, że nawet jakby nie zakończył, to zostawiłbym go w keep. Lisandro Martinez. No to ciężki temat, bo to Argentyńczyk, a no, wiecie, wiecie jak to jest z tymi Argentyńczykami. Ale no keep. Keep. Chyba że byłaby jakaś dobra oferta, to sell. Człowiek o szklanym zdrowiu. No, dziś jest, jutro ma grypę, pojutrze złamie nogę. Jak gra to spoko, czasami jest taki bucowaty. Przy założeniu, że będą go omijały kontuzje do końca życia, to keep. W każdym innym wypadku sell. Ja go tutaj zostawię na keep. De Ligt, no raczej keep. Nie jest to chyba wymarzony obrońca do czasów obecnych. Taki kloc, żelbetonowy kloc poruszający się po tym boisku. Z Fulham się bardzo ładnie popisał, jak tam miał udział przy bramce straconej. No keep, jak jest, to jest. Harry Maguire, no człowiek mem lata wstecz. Obecnie jego problem jest taki, oczywiście keep, obecnie jego problem jest taki, że trochę za dużo zarabia. Z tygodniówki zawsze można zejść, bardzo fajny zawodnik, doświadczony i tak dalej, i tak dalej. Ogólnie teraz o Harry można się wypowiadać tylko w superlatywach. Lata temu psioczyłem na niego, no ale kto by nie psioczył za taką kwotę transferową i to, co on wtedy prezentował. Od momentu, kiedy nie ma opaski, naprawdę bardzo fajny zawodnik, lubię go, keep. Jakby jeszcze z tej tygodniówki zszedł, welcome Harry. Lindelofa oczywiście w klubie już nie ma, natomiast jakby był, to bym go sprzedał. A sam fakt, że chłop ma ile? trzydzieści jeden, trzydzieści dwa lata, ten kontrakt mu się skończył w czerwcu, zaraz jest wrzesień i on dalej jest bez klubu. Mówi samo przez siebie, jaki to był parodysta. I dlaczego to coś siedziało w tym klubie tyle lat? Ja tego nie potrafię zrozumieć. Ale dobra, jak się działo, to się działo. Yy, I teraz jego kolega Diogo Dalot. Tutaj muszę, muszę powiedzieć, że przez ten okres pomiędzy sezonami, czyli gdzieś tak od czerwca do lipca, nawet przez te jeszcze mecze towarzyskie, w mojej głowie urodziła się myśl, że ten Diego Dalot nawet nie jest taki zły. W sensie zagra i z lewej strony, i z prawej, no, no już. Jak zagra, to druga kwestia, ale zagra. Coś tam pobiega, czasami jakaś wrzutka mu się uda, ale mecz z Fulham, no, otworzył mi oczy. Otworzył mi oczy, przecież ten człowiek się nie nadaje do niczego.
Do niczego. On zagra tak samo źle na lewym, jak i prawym wahadle. Z przodu stanowi zagrożenie zarówno dla rywala, jak i dla swojego zespołu. Chłop przy bramce zrobił, zaczął robić jakieś piruety. Co to w ogóle jest i dlaczego on jest tak długo w tym klubie? On żadnej wartości nie wnosi, a z niewiadomych przyczyn wszyscy na niego stawiają. Niesamowite, niesamowite to jest. Oczywiście sell, niech ten człowiek trzyma się ode mnie z daleka. Nie mogę na niego patrzeć. Po prostu widzę jego twarz, jakoś mi ciśnienie skacze. Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem jak to działa, może to jego talent. Mazraoui. W ostatnim odcinku wiele osób pisało, że dałem go za nisko. Powiem tak, w sumie powiem to, co powiedziałem wcześniej. Wejście do zespołu miał super, ale w momencie, kiedy się zmienił trener, w sensie kiedy przyszedł Amorim, to dla niego nie ma miejsca w tym składzie. Gdzie on ma grać? Na wahadle nie zagra, w sensie od biedy może zagra, ale to chyba nie o to chodzi w taktyce Amorima, żeby dawać tam Mazraouiego. Jako ten taki półprawy środkowy obrońca, no raczej też ciężko. W sensie zagrałby, ale są lepsze opcje. Więc no, jak dla mnie to jest sell, ponieważ dla tego chłopaka, fajnego chłopaka na pewno, łysego i z brodą i tak dalej, no nie ma miejsca, no nie ma miejsca, no gdzie go włożysz? Chyba że, nie wiem, Amorim go weźmie na asystenta, ale obecnie to jest sell, bo on nie ma gdzie po prostu grać. Ale żeby mi zamknął mordę. Nie wiem, niech, niech na nowo się stworzy. Dorgu. Widziałem, że parę osób pisało, że to jest super zawodnik do ukształtowania i tak dalej. No nie wiem, co wy chcecie kształtować. W sensie diament można oszlifować, ale jak macie taką na przykład kupę gówna, no to nawet jeżeli trochę to uformujecie, to prawdopodobnie zaraz to i tak się jakoś rozwali, zapadnie. No ja nie widzę żadnych pozytywów w grze Dorgu. W sensie dużo biega do przodu i do tyłu, no ale to fajnie jakby coś jeszcze za tym szło. Jak ktoś mi mówi Dorgu, to ja wi- widzę, widzę takiego chłopaka, w sensie widzę jego, Dorgu, który biegnie sobie tym skrzydełkiem i nie trafia nogą w piłkę, a potem przepuszcza cztery kontry. Malacia. On chyba jest dalej w klubie. Nieporozumienie. Pamiętam, jak on przychodził i osoby, ktoś tam pisał, ja, ja się nie wypowiadałem na ten temat, bo nie oglądam Ligi Holenderskiej, ale ktoś tam pisał, że fajnie, że fajnie, fajnie, że robimy teraz transfery, sensowne transfery za sensowne pieniądze. No to jest, jest sensowny transfer. Malacia. Luke Shaw. Kolejne nieporozumienie. Człowiek N F Z, częściej chory niż zdrowy. Teraz zagrał chyba tam trzy mecze z rzędu bez kontuzji, więc spodziewajcie się w czwartym zejścia. Fajny zawodnik, zniszczyły go kontuzja, nie powinno go tutaj być. To jest jakiś młody chłop. Jestem Fredriksen czy nie Fredriksen, nie kojarzę. W każdym razie prawdopodobnie nic z niego nie będzie, niech se idzie na wypożyczenie. Pulpet. Pulpet również sell. Chłop zgarnia taką tygodniówkę, a nie potrafi trochę pobiegać w środku boiska. Ależ, ależ Manchester dał się bez mydła zrobić, kupując go z tego Realu. Niesamowite.
Jeżeli ktoś z Arabii go chce, to z pocałowaniem ręki sprzedać. I tyle. Kogoś innego. Collier. On poszedł na wypożyczenie. Z niego też prawdopodobnie nic nie będzie. Jest na tym wypożyczeniu, to niech sobie jest. Yy, Ugarte. Byłem jego wielkim zwolennikiem w momencie przeprowadzenia tego transferu. Tak dobrze mu z oczu patrzyło. Nawet początek, yy, samo wejście do składu było jako takie. Natomiast z każdym kolejnym meczem jest coraz gorzej, aż doszło do momentu, kiedy no lepiej z tej tam strefy, gdzie jest Amorim, to rzucić jakiegoś patyka, niech się wbije w środek boiska i jest szansa, że ten patyk wbity zrobi więcej niż on. No straszny syf ten zawodnik prezentuje, naprawdę ogromny, ogromny syf. Eee, Mainoo. O Mainoo to nie wiem, co mogę powiedzieć, ponieważ on nawet nie dostaje szans u tego Amorima, ale to prawdopodobnie z jakiejś przyczyny nie dostaje tych szans. Coś tam są jakieś turbulencje kontraktowe. W moim świecie fajnie by było Keep. Lub, lubię go, lubię jego styl grania. No oczywiście ostatnio forma nie domaga. Fajnie jakby został, ale to jest... Widziałem jakieś tam plotki w ogóle, że, że jeżeli pojawi się jakaś spoko opcja, to odejdzie. Więc wracając, raczej to jest niemożliwe, żeby on został. Na, na ten moment, według mnie. A jak zostanie, to będzie grzał ławę, bo coś tam się pokłócili z Amorimem. Przynajmniej z tego, gdzie, co tam się w kuluarach yy, mówi. Chyba że się pogodzą. Wielkie pojednanie. To wtedy, wtedy niech se gra. Nieważne. Eriksena już nie ma, ale on i tak był na sel. Fernandes. Dobra, Fernandes. Za te słowa, które zaraz powiem, prawdopodobnie dostanę gdzieś na ulicy drive-by'a. Ale jak dla mnie, oczywiście respektując to, ile on zrobił do tego klubu, bla, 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 że należy mu się szacunek, bla, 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 bla. Oczywiście, oczywiście, że mu się należy szacunek. Ale po pierwsze, on nie pasuje do taktyki Amorima. Bo gdzie ma niby grać? Na S P O, gdzie ściągnięci zostali Mbuemo i Cunha? No nie. Na środku pomocy? No widzicie, jak wygląda gra w momencie, kiedy Fernandes gra na tym środku pomocy. Jest Casemiro, który nie biega, i Fernandes, który nie biega. Jest dziura. I jest gra od obrony do napadu. Napad traci, jest dziura, leci kontra. Sam fakt, że Fulham, Fulham zdominowało środek pola w drugiej połowie, no dużo mówi. Niestety ja uważam, z całym szacunkiem dla Szczurka, że jeżeli jest sensowna oferta, gdzieś tam z Arabii, brać pieniądze, kupić sobie jakiegoś fajnego środkowego pomocnika, nie bawić się w jakieś sentymenty, nie wiem, sentymentalnie sobie możesz zagrać w Call of Duty dwa, a nie dobierać zawodników do składu. Fajnie, że coś tam postrzelał, fajnie, że miał papiery na dużo więcej trofeów, aniżeli dostał. Niestety czas przeszł. Dobra, Mason Mount. Nie jestem, nie byłem i prawdopodobnie nigdy nie będę zwolennikiem tego transferu. Natomiast jak już jest i jeżeli zakładając, że, omino, że będą go omijać kontuzje, no to niech on zostanie. Ale jeżeli na przykład, jak mi ktoś teraz powie, typu Mason Mount będzie grał dziewięćdziesiąt procent gier, a dziesięć procent to będzie kontuzja, spoko, niech zostaje. Jeżeli będzie sytuacja taka jak do tej pory, że częściej go nie ma niż jest, no to oczywiście na sprzedaż. W chwili obecnej, z racji, że to jest moje utopijne tworzenie jakiejś tier listy, Niech to będzie keep, chcę żyć w przeświadczeniu, że kontuzje będą go omijały. Jak już jest, niech zostanie. Prawdopodobnie Arabia za niego nie zapłaci aż tyle, co za Fernandesa, więc... Dobra, Amad Diallo, no to ja uważam, że wokół tego zawodnika powinno się budować ofensywę. Fajny, fajny, chce grać dla klubu, obił się po tych Sunderlandach, po tych Rangersach, niech se pogra. Garnacho. Ej ty kurwa ty. Sancho. Sancho się do niczego nie nadaje. On nawet... A, szkoda, że nie ryja. Antony, to samo co dwójka wcześniejsza, Rashford, idź, idź stąd, idź stąd. Szkoda słów na tych zawodników. Yy, Obi. No Obi coś tam sobie strzela w tej młodzieżówce, no i fajnie, niech sobie strzela. Rasmus. Dalej nie potrafię zrozumieć, dlaczego ktoś wydał tyle pieniędzy na Rasmusa. Nie potrafię też zrozumieć, dlaczego mając przypadek Rasmusa został ściągnięty Sesko, który ma takie same statystyki, jakie miał Rasmus w momencie, kiedy przychodził z Serie A. Mam złe obawy, natomiast tłumaczę sobie to wszystko prawem serii. Z każdym chujowym transferem szansa na kolejny chujowy transfer jest coraz mniejsza. I ja się tylko tym pocieszam. Miejmy nadzieję, że Sesko to nie będzie drugi Højlund. Dlatego no, Sesko siłą rzeczy damy na keep, a Højlunda na sell. I prawdopodobnie ten Højlund to się całkiem niedługo spełni, bo tam widziałem, że już z Napoli jest przyklepany. Fajnie, że chciał tutaj zagrać, ale no za wysokie progi na twoje nogi. Zirkzee, Zirkzee keep. Uważam, że była bardzo mała dawka szans, które on otrzymał. Jeżeli, jeżeli pograłby więcej, to według mnie jego talent by rozkwitł. A jest też bardzo fajną opcją rezerwową dla Mbuemo i Cunhi, no ponieważ chyba nie muszę nikomu tłumaczyć, że to napastnik nie jest. Więc jako taka rotacja, jako potencjalnie jakiś tam jeszcze talent do odkrycia, niech sobie zostanie. Mbuemo. No to tu chyba muszę dawać, że budować wokół tego zawodnika. Tak samo z Cunhą. No i jeszcze jest ten Diego Leon. No to keep, bo co on tam zagrał? Jeden, jeden mecz, czy tam połówkę w sparingach, więc to jest prawie nic. No odnośnie jeszcze tego Mbuemo i Cunhi, no to sprawdzian był zbyt krótki. W sensie zagrali spoko z Arsenalem, zagrali fajne dziesięć minut z Fulham, Cunha trochę setek nie wykorzystał, ee, Dawid Raya wyciągnął parę, parę setek od Mbuemo. No i, no i tak to wygląda. W kontekście jeszcze tego całego Manchester United, Amorima i taktyki i tak dalej, i tak dalej, no nie zapowiada się to ciekawie. Zobaczymy. No, oczywiście można mówić, co by było, gdyby wykazali się większą, większą skutecznością, ale przy Ten Hagu też się tak mówiło, że brakuje tego szczęścia przy finalizacji, że do czterdziestej piątej minuty mecz byłby zamknięty, gdyby zawodnik X wykorzystał dwadzieścia cztery stuprocentowe sytuacje. No niestety Ten Haga już nie ma i każdy dobrze wie, jak to się skończyło. No miejmy nadzieję, że te słowa Amorima nie okażą się słowami rzuconymi na wiatr. Te ostatnie pół roku miał parasol ochronny. Tam widziałem chyba jakąś taką, taką statystykę, już nawet jej nie pamiętam, ale jakąś taką abstrakcyjną w kontekście wygranych, remisów i przegranych, Jak, jak najgorszy syf, nie? Brzęczek by mógł robić podobne statystyki prawdopodobnie z Manchesterem United. No nie wygląda to dobrze. Miejmy nadzieję, że każdy kolejny mecz to będzie po, powolne rozkręcanie się tej maszyny i że zacznie to jakoś funkcjonować. Z Arsenalem to fajnie wyglądało, ale pamiętajmy, że te przegrywy mają taką skłonność, że na mecze z wielkimi, wielkimi w cudzysłowie, rywalami się motywują i jako tako to wygląda, a potem przychodzi mecz z takim przysłowiowym Fulham, Burnley czy innym Stoke i, i masz, masz chęć wbić sobie długopis do oczu. Więc no, tak to ja widzę. Oczywiście w komentarzach możecie na bieżąco komentować, wyzywać mnie i tak dalej. Ja może będę odpisywał. Jak coś będzie konstruktywnie zrobione, a nie tylko pojazd za Fernandesza, to, to chętnie wejdę w jakąś polemikę, ale nie za długo. Dobra, bo już przeciągam. Na dzisiaj to tyle. E, widzimy się w kolejnym odcinku. Zostawcie lajka. E, ja się żegnam. Żegnam.